Witam serdecznie dzisiaj po południu. Szok, krach na polskiej inflacji. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do bezpłatnego kursu online dostępnego tam na dole w opisie i w komentarzu, poświęconemu temu, jak inwestować na giełdzie. Andrzej Stefaniak. Szok! Krach na polskiej inflacji. Dzisiaj poznaliśmy szereg niezwykle istotnych danych z polskiej gospodarki za marzec. Zwłaszcza były to twarde dane makroekonomiczne o produkcji przemysłowej, sprzedaży detalicznej, produkcji budowlano-montażowej, ale moim zdaniem najciekawsze dane płyną z inflacji producenckiej. Inflacja PPI, jak widzimy na tym wykresie, była lepsza niż skrajnie optymistyczne prognozy i tylko niewiele zabrakło do tego, żeby inflacja producencka w Polsce w marcu była już jednocyfrowa. I ten wykres, który teraz widzimy, pokazuje, że jest naprawdę krach na polskiej inflacji. Ta dynamika wprost się załamała. Inflacja w Polsce ewidentnie ustępuje. Procesy dezinflacyjne na inflacji producenckiej mają bardzo dużą siłę. I jest tak duża ta siła, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w drugiej połowie tego roku, zwłaszcza w trzecim kwartale, mogą być takie okresy, w której zamiast inflacji będzie deflacja. Deflacja producencka w naszym kraju, zwłaszcza za odczyty sierpniowe i wrześniowe. Pamiętamy, to był wtedy szczyt inflacji w poprzednim roku, więc efekt bazy dodatkowo powinien sprawić, że deflacja w Polsce na inflacji producenckiej powinna stać się faktem. Moim zdaniem tak dobre dane, które się dzisiaj pojawiły, sygnalizują, że właśnie tak będzie. Plus oczywiście te dane, które poznaliśmy, będą także jednym z bardzo ważnych elementów i takich argumentów, żeby Rada Polityki Pieniężnej pod koniec tego roku rozpoczęła proces obniżania stóp procentowych. Myślę, że te dane, które dzisiaj się pojawiły, zwłaszcza to, że były one lepsze niż skrajnie optymistyczne prognozy, jest naprawdę bardzo dużym argumentem ku temu, żeby właśnie tak się stało, o czym za chwilę też będzie. Zobaczymy, jaka jest reakcja rynkowa po tych kilku godzinach od tych danych na samym początku sesji amerykańskiej, już w trakcie sesji w City, jak inwestorzy to teraz wyceniają. Ale teraz przejdźmy do tych danych, które dzisiaj poznaliśmy. Była to produkcja przemysłowa. Widzimy, jak kształtowała się ona względem prognoz, jak kształtowała się sprzedaż detaliczna w marcu, także względem prognoz oraz oczywiście rzeczywista, realna sprzedaż detaliczna, która została oczywiście w której jest uwzględniona inflacja. Plus oczywiście także produkcja budowlana, montażowa. Wszystkie te komponenty były wyraźnie słabsze niż mówiły prognozy i to sygnalizuje, że tutaj mamy do czynienia z pogłębieniem negatywnych zjawisk polskiej gospodarki. No i jest ogromnie prawdopodobne także, bardzo silnie na pewno wzrosło prawdopodobieństwo, że zanotujemy jednak techniczną recesję na początku 2023 roku i te dane, które dzisiaj poznaliśmy, a pamiętamy, że odnoszą się one do marca, czyli do ostatniego miesiąca tworzącego pierwszy kwartał, one to właśnie zaczynają nam sygnalizować, więc jest moim zdaniem bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten dołek polskiej koniunktury wypadnie gdzieś mniej więcej w pierwszym, drugim, prawdopodobnie w drugim kwartale tego roku, a później systematycznie z miesiąca na miesiąc będziemy mieć coraz lepsze odczyty, no chyba że będziemy świadkami kolejnych zmian względem prognoz tego, jak zachowuje się inflacja. Im bardziej inflacja będzie ustępować, procesy dezinflacyjne będą postępować, tym lepsze wyniki polskiej gospodarki. A jeżeli inflacja będzie się utrzymywała na tych poziomach, bądź będzie gorsza niż zakładają prognozy, tym oczywiście wyniki będą słabsze i wolniej będziemy wychodzić z tego dołka koniunktury. Natomiast te dane, które dzisiaj poznaliśmy dla marca, one ewidentnie sygnalizują, że jesteśmy na takiej negatywnej trajektorii i będziemy wkrótce szukać dna polskiego cyklu koniunkturalnego. Natomiast co jest także bardzo istotne, że te dane jakoś nie mają już uwzględnienia, odzwierciedlenia w zachowaniu polskich aktywów, ponieważ rynek na nie nie zareagował i ewidentnie są one już w cenach. Tak jak Państwu mówię, giełda na przykład papierów wartościowych, ona dyskontuje procesy gospodarcze, różnego rodzaju scenariusze rozwoju gospodarczego na przestrzeni następnych 6-9 miesięcy, więc te dane, które dzisiaj poznajemy, one są już uwzględnione w cenach, były już uwzględnione na giełdzie w cenach we wrześniu, w sierpniu i prawdopodobnie w październiku, więc ja osobiście spodziewam się, licząc te 9 miesięcy, że to właśnie w drugim kwartale w tym roku będzie dno cyklu koniunkturalnego w naszym kraju, bo jak wiemy, w październiku w poprzednim roku indeks WIG20 zanotował swoje minimum. Ale przejdźmy teraz do tych oczekiwań co do tego, czy te stopy procentowe faktycznie mogą spadać. Posługujemy się oczywiście WIBOR-em 3-miesięcznym i stawkami FRA i tutaj cały czas jednak są wskazywane nawet dwie obniżki stóp procentowych w tym roku w naszym kraju. I to jest dobra wiadomość, nie tylko jedna jest uwzględniana, jakaś symboliczna, ale nawet dwie. Jeszcze raz przypomnę, to nie jest żaden ewenement, nie jest coś, co ma podtekst polityczny, z powodu tego, że bardzo podobne zjawiska, nawet mocniejsze, występują na przykład dla Czech, gdzie wyceniane jest 100 punktów obniżek stóp procentowych do końca tego roku. W Stanach Zjednoczonych także mają być obniżki stóp procentowych, no a w Polsce skromne 50 punktów bazowych. Na chwilę obecną jest wyceniane, że będzie niżej stopa procentowa pod koniec tego roku niż jest teraz. I to jest bardzo dobra wiadomość. Widzimy tę tendencję do tego, żeby zwiększać oczekiwania.
co do tego, gdzie będą stopy procentowe na koniec tego roku. To jest oczywiście coś, co będzie sprzyjało także temu, żeby polska gospodarka wychodziła z tego dołka, który będzie prawdopodobnie w drugim kwartale w tym roku. Polskie obligacje, jak widzimy, są kupowane, ale co jest ciekawe, przechodzimy znowu przez poziom 6%, więc ewidentnie nie widać żadnych perturbacji związanych z tymi danymi, które dzisiaj poznaliśmy. Są one już ewidentnie w cenach. No i teraz także chciałbym zwrócić uwagę na dwie miary pokazujące, jak kształtuje się polska premia za ryzyko. Różnica w rentownościach obligacji polskich, amerykańskich i niemieckich. I w tym wypadku widzimy, zwłaszcza dla niemieckich, ciekawe zjawisko, że ta premia za ryzyko jest najniższa od końcówki 2021 roku. I tą stabilizację i coraz lepszą ocenę polskiego ryzyka widać bez względu na to, czy to do Niemiec, czy to do Stanów Zjednoczonych, ale widać właśnie ją, że te zjawiska się pogłębiają nawet dodatkowo, zwłaszcza do Niemiec to jest to niezwykle satysfakcjonujące, czyli można powiedzieć, że jeżeli dochodzą do nas jakieś negatywne sugestie bądź też plotki co do tego, co się dzieje w polskiej gospodarce, w stanie finansów publicznych, to rynek ewidentnie tego nie uwzględnia, po prostu nie wierzy w to, ponieważ gdyby w to wierzył, to wyceny i premii za ryzyko polskich obligacji, złotego oczywiście byłyby zupełnie w innej przestrzeni. Z takich ciekawostek, bo pojawił się bardzo ciekawy raport dotyczący polskich aktywów. Widzimy tutaj, jaki jest skład inflacji konsumenckiej, jakie komponenty cały czas rosną, które już spadają. Mamy kolejny na tapecie deficyty polskie i w tym wypadku także widzimy względem prognoz, to są projekcje IMF-u dotyczące tego, co się może wydarzyć w naszym kraju i to są te najświeższe prognozy. Widzimy na tym wykresie deficyty, a na następnym prognozy co do PKB. No i jak tutaj widać, polska gospodarka faktycznie w tym roku ma zanotować dno, a później systematycznie bardzo wyraźnie odbijać i te najnowsze prognozy mówią, że polska gospodarka cały czas ma rosnąć prawie dwukrotnie szybciej niż strefa euro. Te prognozy IMF-u są tutaj bardzo dobitnie widoczne na tym wykresie, chociaż dla tego akurat roku mamy ewidentnie niższy wzrost PKB prognozowany przez IMF niż dla strefy euro. Rynek złotego pokazuje nam gigantyczną siłę. Złoty się wyraźnie umacnia, jest najsilniejszy od bardzo, bardzo wielu miesięcy, tak względem euro, jak i amerykańskiego dolara. Jak wiecie, drodzy Państwo, to, co się dzieje na rynku krajowej waluty, wynika przede wszystkim z tego, co się dzieje na eurodolarze, jaka jest siła albo słabość amerykańskiego dolara, czyli tendencji na eurodolarze. I ja daję temu czynnikowi około 80% siły kontrybucji do zachowania krajowej waluty. Więc naprawdę jakieś wydarzenia polityczne, wybory w Polsce, kto coś mówi w banku centralnym, nie ma to większego znaczenia, jakie są podatki w Polsce, no naprawdę nie ma większego znaczenia, ponieważ liczy się dla siły złotego tylko to, co się dzieje na amerykańskim dolarze, w którym także między innymi jest ujęta premia za ryzyko, ale taka cząstkowa premia za ryzyko, jak widzimy, także dla Polski spada, więc jest to także czynnik, który powoduje, że złoty się umacnia. Na następnym ciekawym wykresie widzimy, jaka siła złotego względem tego, co się dzieje w innych tutaj naszych walutach, na innych walutach regionu, innych walutach emerging markets. I jakoś tak nie odstajemy zbytnio od tego, co się dzieje na innych walutach, więc generalna tendencja na eurodolarze przekłada się na wszystkie rynki emerging markets, więc perspektywy ku temu, żebyśmy obserwowali następną falę umocnienia krajowej waluty, myślę, że są bardzo duże i przekraczają grubo ponad 60% w perspektywie średnio- i długoterminowej. Spodziewam się umocnienia aprecjacji dolara a złotego oraz oczywiście deprecjacji amerykańskiego dolara na eurodolarze, czyli wzrostów eurodolara i myślę, że tak to teraz rynek patrzy, zwłaszcza jeżeli popatrzymy przez rynek opcyjny. Tutaj risk reversal także sygnalizuje nam, że ci gracze opcyjni też nastawiają się na umocnienie krajowej waluty w średnim i w nieco dłuższym terminie, więc raczej te tendencje będą tutaj zachowane. Warszawska Giełda Papierów Wartościowych znowu pokazuje dzisiaj siłę i myślę, że do końca tego tygodnia będziemy na tych poziomach. Dopiero spadek poniżej 1900 punktów mógłby raczej zaburzyć te scenariusze prowzrostowe, ale warto pamiętać, że w piątek mamy super ważne dane, wstępne dane o inflacji w Polsce, inflacji konsumenckiej. One także będą rzutowały na perspektywy co do obniżek czy też zmiany polityki monetarnej, więc rynek może na nie przywiązywać dużą wagę, do nich może przywiązywać dużą wagę, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, pamiętacie, co ja mówię już od bardzo wielu miesięcy i co było takim motywem przewodnim całych prognoz na 2023 rok, o tym, że ten rok będzie rokiem inwestycji w obligacje, powinny one dać największą dodatnią stopę zwrotu, więc jeżeli te dane w piątek o inflacji będą także pokazywały, że zjawiska dezinflacyjne postępują na inflacji konsumenckiej, to naprawdę powinniśmy być świadkami następnej rodzącej się fali umocnienia polskich obligacji, czyli wzrostu cen i spadku rentowności. Co jest ciekawe, giełda w Chinach zaczyna lekko, nawet dość dynamicznie spadać w tym krótkim terminie i jestem ciekawy, czy to się jakoś przełoży na rynki emerging markets. Na razie Warszawska Giełda Papierów Wartościowych do czasu, kiedy ten indeks WIG20 utrzymuje się nad poziomem 1900 punktów, moim zdaniem scenariusze prowzrostowe są zdecydowanie faworyzowane. I w tym miejscu, drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam do tych specjalnych nowych materiałów, które są tam podlinkowane w opisie i także w komentarzu. Pierwszy dotyczący tego, jak inwestować na giełdzie. Bardzo kompleksowy, ciekawy taki podręcznik, taki kurs online, jak to robić. Zachęcam do tego, żeby się z nim zaznajomić oraz oczywiście o tym, co teraz jest bardzo ciekawe, o tym, czy Azja staje przed szansą na wzrosty. To jest bardzo także ciekawe.
Czy ten impuls, który będzie wspierał popyt na ryzyko, przypłynie także z tego kontynentu? Przypominam, te wszystkie oba te kursy i ten wpis jest dostępny tam na dole w komentarzu i także tam na dole w opisie. Drodzy Państwo, i teraz indeksy giełdowe, ponieważ piątkowa sesja była taka, która nas lekko oddaliła od oporu, więc pytanie jest dzisiaj, czy popyt na ryzyko w tym tygodniu spróbuje w ogóle zaatakować. Zobaczymy, ten lekki optymizm dzisiaj o poranku widać. Widzimy na następnym wykresie, jak spadają zyski na akcje w ostatnich miesiącach dla indeksu Standard & Poor's. No i zostało zadane pytanie, jak inwestorzy ankietowani przez Bloomberga spodziewają się, gdzie będzie indeks Standard & Poor's za miesiąc. Okazało się, że zdecydowana większość uważa, że będzie bez zmian mniej więcej na tych samych poziomach. Ci, którzy są optymistami, są w mniejszości, to jest tylko 20%, a ci, którzy spodziewają się spadku, jest ich 34%, czyli 1/3 z nich spodziewa się spadku. Więc no to jest bardzo ciekawe, że w zdecydowanej mniejszości są ci, którzy oczekują wzrostów indeksów giełdowych. Więc czy będą mieli rację, zobaczymy, ponieważ no, pamiętamy, że statystyka dla indeksów giełdowych za kwiecień jest najlepsza, a dla maja już nie jest taka optymistyczna, ale to będziemy testować w praktyce. Indeks DAX dzisiaj utrzymuje się cały czas także nad tym poziomem wsparcia 1570 punktów, więc te scenariusze prowzrostowe są faworyzowane cały czas. No i co jest bardzo ciekawe, to właśnie Europa przede wszystkim pozbywa się teraz akcji z indeksu Standard & Poor's, ponieważ widzi najmniejsze potencjały do tego, żeby te indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych rosły. To jest też bardzo interesujące, czy to czasem nie jest wpływ tego, co się dzieje na euro-dolarze, czyli tego umocnienia euro, że widzą ci inwestorzy większy potencjał wzrostowy właśnie w Europie, na starym kontynencie niż w Stanach Zjednoczonych.
Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.
Amerykańskie obligacje są cały czas bez zmian, a już ten rzeczony euro-dolar znowu testuje poziom 1,10. Nie chce spadać, a jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć, więc też rośnie szansa, że się trwale usadowimy nad poziomem 1,10, że przekroczymy tą średnią kroczącą, która jest właśnie w okolicach poziomu 1,10, a to pozwoli na wzrost o kolejne 2 centy w okolicy poziomu 1,12. No i oczywiście miałoby to także swoje reperkusje, ponieważ to, że amerykański dolar zacząłby się osłabiać, to będą uwielbiały rynki emerging markets oraz także złoto, a gdyby jeszcze rentowności poszły w dół amerykańskich obligacji, to dynamika wzrostu ceny złota mogłaby nas znowu zachwycić i złoto w takiej sytuacji powinno trwale usadowić się nad poziomem 2000 dolarów. Te zmagania, ten poziom 2000 dolarów cały czas tutaj na złocie trwają.
Lekki pesymizm moim zdaniem wieje z miedzi. Gdyby indeksy giełdowe miały wsparcie, to ta miedź powinna już być wyraźnie nad poziomem 9000 dolarów. A jak widzimy, konsolidacja na tych poziomach cały czas trwa, niewiele się tutaj dzieje. No i czekamy albo na przebicie wsparcia, albo tych ostatnich oporów, a zachowanie ropy naftowej także nam pokazuje, że te wsparcia w okolicach 76-77 dolarów są cały czas w grze, ponieważ znowu się do nich przykleiliśmy. No i mają także wsparcie z powodu tego, że jest to luka wzrostowa sprzed kilku tygodni, więc gdyby się okazało, że spadamy poniżej 75 dolarów, byłaby to bardzo negatywna wiadomość, zwłaszcza o globalnym popycie na ryzyko i zachęcająca do wyprzedaży ryzyka na całym świecie. Bądźmy tego po prostu świadomi. Co jest ciekawe, na następnym wykresie jest zachowanie bitcoina przed kolejnymi halvingami. Halving będzie następny za mniej więcej rok. Jak widzimy, tendencja wzrostowa przed pierwszym halvingiem wyniosła o 400 ponad procent tego bitcoina, później już było to wyraźnie mniej, natomiast jest to teraz mniej niż 100%, więc cały czas jest potencjał ku temu, żeby ten bitcoin jednak spróbował rosnąć mocniej w tej pierwszej fali przedhalvingowej, więc bądźmy też bardzo czujni. Jeżeli popyt na ryzyko się utrzyma i się pojawi cały czas, to myślę, że powinien on także wydźwignąć jeszcze bardziej tego bitcoina w górę. No i na koniec wskaźniki IFO. Dzisiaj się pojawiły te kwietniowe wskaźniki. Jak widzimy, jedne są lepsze, inne są gorsze, więc generalnie bez żadnego ciekawego nowego impulsu, ale generalna tendencja sygnalizuje, że dno było mniej więcej pod koniec 2022 roku, a teraz jesteśmy na dobrej drodze do ożywienia gospodarczego. No i w tym miejscu, drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam do tych dwóch specjalnych nowych materiałów, do kursu online, bezpłatnego kursu dotyczącego tego, jak inwestować na giełdzie. On jest tam podlinkowany na dole w opisie i w komentarzu, oraz o tym, czy Azja staje przed szansą na wzrosty. Warto być świadomym tego, co się teraz dzieje. Przypominam, te dwa raporty, kurs i raport jest dostępny tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, życzę dzisiaj dużej dodatniej stopy zwrotu. Zachęcam jutro, żeby o godzinie 18 wrócić na nasz kanał. Będzie specjalne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Widzimy się jutro o poranku. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam jeszcze raz.